Są takie chwile, kiedy wszystko zdaje się rozmywać. Kiedy próbujesz ogarnąć własne myśli, ale one wymykają się spod kontroli. Próbujesz działać, ale nie widzisz sensu. Czujesz, że coś się kończy, ale nie masz pojęcia, co dalej. I wtedy pojawia się pytanie: Boże, gdzie jesteś? Co mam robić? To, co najbardziej boli w takich momentach, to nie sam ból, to niepewność. Nie wiesz, co cię czeka jutro, nie rozumiesz, dlaczego to, co było stałe, właśnie się wali. Nie wiesz, czy warto jeszcze próbować. A może już próbowałeś zbyt wiele razy. Ale jest coś, co możesz zrobić nawet wtedy, gdy wszystko inne przestaje działać. Możesz zaufać. Zaufanie Bogu nie oznacza, że wszystko od razu stanie się łatwe. Nie oznacza, że natychmiast dostaniesz odpowiedzi. Czasem wręcz przeciwnie. Może się wydawać, że po zaufaniu robi się jeszcze trudniej. Ale różnica jest ogromna. Już nie jesteś sam. Bo Bóg nie obiecał ci, że życie będzie wolne od burz. Ale obiecał, że będzie z tobą w łodzi. Że nie utoniesz. Że nawet jeśli fale są wysokie, On nie śpi. On czuwa. Czasem mamy błędne wyobrażenie wiary. Myślimy, że wierzący człowiek to taki, który zawsze wie, gdzie idzie, który ma plan, spokój i odpowiedzi. Ale prawdziwa wiara to niepewność połączona z decyzją: mimo wszystko idę za tobą. Prawdziwe zaufanie zaczyna się nie wtedy, gdy wszystko idzie dobrze, ale właśnie wtedy, gdy nie masz pojęcia, co dalej. Gdy patrzysz na swoje życie jak na nieczytelną mapę i widzisz tylko mgłę. A mimo to w tej mgle wypowiadasz szeptem: Panie, prowadź mnie. To nie jest łatwe. To nie jest romantyczne. To czasem boli. Ale to właśnie wtedy w twoim sercu rodzi się najgłębsza więź z Bogiem. Bo nie wierzysz dlatego, że wszystko rozumiesz. Wierzysz dlatego, że zaufanie jest większe niż rozumienie. Może jesteś teraz w takim miejscu. Może czujesz się jak człowiek stojący na krawędzi. Nie tej, która prowadzi w przepaść, ale tej, która wymaga decyzji, skoczyć czy zawrócić. Chcę ci dziś powiedzieć, nie jesteś sam. Bóg zna twoje serce. Wie, co w nim siedzi. I nawet jeśli nie czujesz Jego obecności, On tam jest. Zaufaj, że to, czego dziś nie widzisz, może okazać się błogosławieństwem jutro. Zaufaj, że cisza też jest odpowiedzią. Że milczenie Boga nie oznacza Jego nieobecności. Czasem milczy, bo chce, byś usłyszał swoje własne serce. Czasem milczy, bo ty masz powiedzieć coś pierwszy. Czasem milczy, bo właśnie wtedy Jego obecność działa najgłębiej.
I nawet jeśli nie rozumiesz, powiedz: Boże, oddaję Ci to wszystko, to, czego się boję, to, czego nie rozumiem, to, co mnie przytłacza. Ty wiesz lepiej. Ty widzisz dalej. Pomyśl teraz o tym, co w Twoim życiu wydaje się być zawieszone. O tej jednej rzeczy, która nie daje Ci spokoju. Może to praca, która przestała cieszyć. Może relacja, która boli bardziej niż przynosi radość. Może samotność, którą zakrywasz codziennym działaniem. Albo po prostu niepokój, którego nie potrafisz nazwać. Oddaj to wszystko Bogu. Nie musisz mieć gotowych słów. Wystarczy, że powiesz: Ty się tym zajmij. Tak jak powiedział Jezusowi Ojciec z Ewangelii: wierzę, Panie, zaradź memu niedowiarstwu. On nie oczekuje, że będziesz miał w sobie siłę superbohatera. On nie chce od ciebie postawy żelaznego człowieka. On chce serca, które ufa mimo wszystko. Serca, które nie rozumie, ale trwa. Które boli, ale się nie zamyka. Jeśli chcesz, możesz teraz powtórzyć cicho te słowa. Panie, nie wiem, dokąd idę, ale wiem, że Ty tam będziesz. Nie widzę rozwiązania, ale wierzę, że Ty już je przygotowałeś. Zaufam Ci, nawet jeśli serce się boi. Nawet jeśli nogi się trzęsą. Nawet jeśli umysł krzyczy, to bez sensu. Zaufam, bo Ty jesteś większy niż mój strach. Zatrzymaj się. Pooddychaj. Pozwól, żeby te słowa zapadły głęboko. Niech zostaną z Tobą dzisiaj. I jutro. I za tydzień. W Psalmie 46 czytamy: Bóg jest dla nas ucieczką i mocą, pomocnikiem w utrapieniach najpewniejszym. On nie obiecuje, że nie będzie trudności, ale obiecuje, że będzie Twoją siłą. I może właśnie teraz, w tym momencie, kiedy czujesz się słaby, Bóg działa najwięcej. Może teraz, kiedy już nie walczysz, tylko otwierasz ręce i mówisz: Ty się tym zajmij, On bierze sprawy w swoje ręce. Może wszystko, czego potrzebujesz, to nie nowy plan, nie nowe rozwiązanie, tylko nowy akt zaufania. Głęboki, cichy, prawdziwy. Zaufaj dziś. Z całego serca. Pomimo wszystkiego.
I pozwól, żeby Bóg zrobił to, czego ty już nie potrafisz. Zaufaj dziś. Z całego serca. Pomimo wszystkiego. I pozwól, żeby Bóg zrobił to, czego ty już nie potrafisz. Bo może właśnie na tym polega prawdziwe zawierzenie. Nie na tym, że udajesz, iż nic cię nie boli, że wszystko wiesz, że jesteś gotowy na każdą próbę. Ale na tym, że potrafisz szczerze powiedzieć: Boże, nie mam siły, ale Ty masz. Nie rozumiem, ale Ty wiesz. Nie widzę drogi, ale Ty jesteś drogą. Zaufanie to nie emocja, to decyzja. Decyzja, by oddać stery komuś, kto naprawdę widzi cały obraz. Bo ty widzisz tylko kawałek. Jakbyś patrzył na jeden puzzle i nie wiesz, gdzie on pasuje. Ale Bóg zna całą układankę. I On wie, że ten właśnie kawałek, ten moment bólu, zagubienia czy zwątpienia ma swoje miejsce. I że bez niego nie byłoby pełni. Zaufaj Mu więc, nawet jeśli czujesz się niegodny. Nawet jeśli myślisz, że już tyle razy zawiodłeś, że nie masz prawa prosić. To nieprawda. Twoja relacja z Bogiem to nie transakcja. To miłość. A miłość nie zna kalkulacji. Miłość nie prowadzi księgowości. Miłość trwa. Bóg trwa. I nie odwraca się, gdy się potykasz. Nie zawiesza swojej obecności, gdy ty się gubisz. On właśnie wtedy jest najbliżej. Jak ojciec, który wie, że dziecko nie potrzebuje reprymendy, tylko ramienia, na którym może się oprzeć. On rozumie twoje wątpliwości. On zna twoje pytania. I nie złości się o to, że ich nie ukrywasz. Przeciwnie, ceni twoją szczerość. Bo w szczerości rodzi się prawdziwa więź. Pomyśl przez chwilę o Jezusie w Ogrójcu, o Synu Bożym, który, choć był bez grzechu, też przeżywał trwogę, niepokój, lęk. Modlił się: Ojcze, jeśli chcesz, zabierz ode mnie ten kielich, ale nie moja wola, lecz Twoja niech się stanie. Miek 22 i 42 setne. Czy nie właśnie w tym zdaniu zawiera się cała istota zaufania? Nie chodzi o to, by nie czuć strachu. Chodzi o to, by pomimo strachu wypowiedzieć te same słowa: nie moja wola, ale Twoja. Bo tylko wtedy możesz poczuć ulgę. Ulgę, która przychodzi nie z tego, że życie nagle stanie się łatwe, ale z tego, że nie musisz już dźwigać wszystkiego sam. I w tej chwili, właśnie teraz, możesz oddać Bogu swoje kielichy, wszystko to, czego się boisz, co cię przerasta, co odbiera ci pokój. Powiedz to po swojemu. Bóg nie potrzebuje pięknych słów. Potrzebuje prawdy.
Wyobraź sobie, że stoisz na rozstaju dróg. Widzisz kilka ścieżek, ale żadna nie wydaje się dobra. Jedna wygląda na łatwą, ale coś mówi ci, że prowadzi donikąd. Inna jest kamienista, wąska, może nawet nieco ciemna, ale czujesz, że właśnie tam zaprasza cię Bóg. I teraz wszystko zależy od tego, komu zaufasz, swoim oczom, które widzą tylko powierzchnię, czy Jego głosowi, który mówi zaufaj. To droga życia. Nie bój się. Nie chodzi o ślepy skok. Chodzi o świadomy wybór serca. O decyzję, że nie chcę już dłużej sam wszystkiego kontrolować, że chcę pozwolić Bogu być Bogiem. Bo On nie potrzebuje mojej kontroli, potrzebuje mojego zaufania. A kiedy naprawdę zaczniesz ufać, pojawi się pokój. Nie ten powierzchowny, który znika przy pierwszym problemie, ale głęboki pokój, który trwa nawet w burzy. Pokój, który daje tylko Jezus. W Ewangelii Jana Jezus mówi: pokój zostawiam wam, pokój mój daję wam. Nie tak jak daje świat, ja wam daję. Niech się nie trwoży serce wasze, ani się nie lęka. J 14,27. To nie jest zwykły pokój. To nie święty spokój, jakiego często szukamy. To pokój, który ma korzenie w niebie. Pokój, który mówi: nawet jeśli wszystko się wali, Bóg się nie wali. Nawet jeśli wszystko się zmienia, Jego miłość się nie zmienia. Możesz zacząć dzień z takim pokojem. Możesz iść spać z takim pokojem. Możesz pracować, walczyć, kochać i odpoczywać z takim pokojem. Ale najpierw musisz zrobić miejsce, oddając Mu swoje lęki, swoje pytania, swoje co dalej. Nie bój się tego aktu zawierzenia. Nie jest słabością. Jest największą duchową siłą. Jest bramą, przez którą przechodzi nadzieja. A kiedy już zaufasz, pozwól sobie odpocząć. Nie musisz ciągle walczyć. Nie musisz na wszystko odpowiadać. Nie musisz mieć planu na każdą godzinę. Czasem największym aktem wiary jest milczenie, czekanie, trwanie. Bóg działa w ciszy. Działa wtedy, gdy ty już nie możesz. Działa, gdy ty śpisz. Bo On nie zasypia. Nie zapomina. Nie zawodzi. Dlatego dziś, jeśli wszystko inne zawodzi, zrób jedno. Usiądź, oddychaj i powiedz: Panie, zaufam Ci. Zaufam Twojej miłości. Zaufam Twojej obecności. Zaufam, że widzisz więcej niż ja. Zaufam, że nawet jeśli wszystko się zmienia, Ty jesteś ten sam, wczoraj, dziś i na wieki. I niech ten dzień będzie jednym wielkim tak dla Boga. Niech będzie drogą, nawet jeśli jeszcze nie widzisz celu. Niech będzie świadectwem, że można ufać. Nawet gdy wszystko krzyczy, to bez sensu. Bo zaufanie nie musi krzyczeć. Wystarczy, że trwa.